Witam serdecznie na kanale Picasso. A dzisiaj Howrse. No, zobaczymy, co tam w weekend będziemy dostawać. No to zaczynajmy. No tak, w wyzwaniu Tytana mamy z nowej promocji. Z nowej promocji mamy tutaj karate. Te karate daje nam medalion Ateny. Hmm. Jaka przyznawalność w ogóle jest? Ktoś tam dostał w ogóle? Na siódmym poziomie jest. Boże, no taki dziadni na siódmym poziomie. O, miałem nie wyrażać swojego, ale w pierwszej, w pierwszym tym uderzeniu, no. Albo w ostatnim. <laughs> Nie no, w pierwszym, w pierwszym. A to musiało być. Julia, gratulacje. Luksika też gratulacje. No ładnie, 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 ale nic więcej na razie. Odświeżymy może, może jakieś inne. Nie, te dwie osoby tylko dostały w pierwszym. Gratulacje w każdym bądź razie. Ale co on daje? Medalion Ateny. Co daje medalion Ateny? Ja jeszcze mówiłem w spoilerowych. Daje to, że możecie blub robić bez zawodów, bez wygranych zawodów. To jest ten medalion, który został wprowadzony razem z reformą zawodów, gdzie utrudnili nam życie, że teraz po prostu zawody mają tak ogromną, tak ogromne znaczenie w, w blupie, że praktycznie bez wygranych zawodów blub jest do chrzanu i nie podwyższa praktycznie P G. A więc ja ogólnie rzecz biorąc bojkotuję razem z tamtą reformą ten medalion, a co za tym idzie i tego, i tego boskiego. I ja tego karate w ogóle, w ogóle nie polecam w żaden sposób. Jest to moja opinia tegoż konia. Na pewno się nie będziecie zgadzać. Piszcie w, w komentarzach, co o tym myślicie. Natomiast ja jestem zdania, że to jest po prostu typowo koń komercyjny, komercha aż jedzie stąd do, do, do samej Francji, prawda? Ja po prostu olewam tego konia, jak i medalion, jak i całą tą reformę, jeżeli chodzi o nowy blub i nowe zawody. To już swoje zdanie już wypowiedziałem, a teraz będziemy patrzeć tak obiektywnie dla osób, które nie potrafią blupować. No to ten medalion rzeczywiście by się przydał. Dla osób nowych być może też. Natomiast czy z tego są jakieś zyski, powiedzmy, kuponiaste?
No to nie. Ten medalion nie można przekazać, nie można sprzedać, nie można wymienić. Można dać tylko i wyłącznie na swojego konia. Więc pod tym względem ekonomicznym to też się nie opłaca. Natomiast jeżeli macie trudności z blupem, no to jak najbardziej tak. Ale tak jak mówię, to jest przede wszystkim z tego względu, że nam w ogóle taką reformę włodarze tutaj dali. No dobra, co mamy w Złotym Runie? W Złotym Runie mamy Ozyrysa. Złote runa dosyć rzadko dają boskie, um, zwłaszcza ostatnio. Um, Ja nawet nie próbuję po prostu brać i robić cokolwiek z drapek, z tego względu, że dostaję zazwyczaj paści. Jedyne, co dobre jest w Złotym Runie, że zawsze macie do wyboru jakąś, jakiś C R, który możecie sobie wziąć. Że bez C R-a nie odejdziecie. Czasem paści, czasem do chrzanu, a czasem omka się zdarzy, także w miarę dobrze to wygląda. Ale to już od Was zależy, co chcecie uzyskać. Natomiast um, taki bardziej sprawiedliwe jest to, to złote runo. Natomiast rzadko co u mnie przynajmniej ostatnio wpadały, wpadały te Ozyrysy, nawet na testowych, jak sprawdzałem, to było cieniarsko. No nic, lecimy dalej. Co Ozyrys nam daje? Daje nam dziesięć kuponów, a bardzo dosyć rzadko. Zresztą zaraz sprawdzimy, jak to, jak to wygląda, jak, i, jak to, jak to będzie, jak to będzie się przedstawiać. Mianowicie dostajemy kij, a punkty umiejętności, które możemy dać takiemu Ozyrysowi. Zobaczcie mojego Ozyrysa, na te punkty rzeczywiście można sobie tutaj dać, natomiast w losowaniu dostajemy dziesięć punktów tylko. Niestety dosyć rzadko daje ostatnio kupony, jak zresztą wszystkie boskie. Bardzo ograniczyli te, te, te rzeczy. Boskie po prostu czasem nie warto po prostu wchodzić czasem na te boskie, bo człowiek się tylko denerwuje, że znowu dostał jakieś paści. No ale no cóż, tak to bywa. Trzeba było wcześniej <laughs> go obrabiać i, z, i zbierać kuponiki, tak? A no chciałem tam wam jeszcze tutaj tak przybliżyć troszeczkę sprawę. A mianowicie mam tysiąc dwieście cztery wiadomości spamerskie. Oczywiście, do niczego mi nieprzydatne. Sprawdźmy. No tak, wiosna przyniosła mi ten, no i tyle, tyle mam do tutaj wszystkiego, tak? I teraz mogę sobie wybierać, co chcę. Tylko że wiecie, w, nakło-, na, w natłoku tego wszystkiego to ważne, ważne informacje się gubią. I to jest właśnie beznadzieja tego, tego nowego systemu. Mam tyle tutaj tych wiadomości, że mi po prostu już się nawet nie chce, nie chce czytać cokolwiek, jakichkolwiek sprzedaży i tak dalej. No już nie mówię o tym, że jestem informowany o każdym, o każdym przedłużeniu boksa, boksu, a ja mam boksów, czekajcie, bo aż, aż nie wiem, ile ja mam, ile ja mam boksów w ośrodku. A, ja mam dwadzieścia tysięcy boksów, wiecie. Tak nie każdy po prostu i jeszcze, mm, jeszcze, jeszcze niech te, te po prostu te osiemnaście tysięcy niech przedłuży teraz te boksy, to ja mam po prostu zawaloną skrzynkę, tutaj mam jakieś osiemnaście tysięcy po prostu wiadomości. Tak czekam, aż po prostu zbliży się termin przedłużania, przedłużania, przedłużania boksów i po prostu ja sobie palcem do czterech liter nie trafię. Ale to jest tylko mój problem, wiecie, no i tak dalej. Owszem, można sobie tam zmieniać i tak dalej, te, te, te wszystkie pierdoły, tylko powiedzcie mi, gospodarstwa, no, hodowlane, ośrodek jeździecki, no i dobra, no wczoraj, dzisiaj, wczoraj, dzisiaj, pełno tego jest. Handel, to już nie powiem o tym, że, że jakieś, jakieś, jakieś rzeczy tam po, się sprzedaje, otrzymujesz przedmiot. No. Dziękuję, dziękuję, dziękuję za ty, to, co mi daliście. To, to, to bardzo, bardzo dziękuję. Wem, Amfetka, Marudna. Dziękuję bardzo za, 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 za rzeczy, które otrzymałem od Was. <laughs> Proszę częściej, proszę częściej, proszę częściej. No dobra, no to lecimy dalej. No, co mamy w rogu obfitości? W rogu obfitości mamy prehistorycznego. No chociaż tyle, że w rogu można coś, coś dostać, prawda? Prehistoryczny i prehistoryczny Hiporion daje nam, daje nam, daje nam, a mianowicie daje nam jeden punkt za każdą umiejętność, o ile nie przekroczymy połowy wartości umiejętności konia uznanego za najlepszego w grze tej umiejętności, czyli możemy sobie tutaj dorzucać, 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 dopóki połowę nie osiągniemy najlepszego konia. Czyli prawdę mówiąc, ten koń nigdy nie będzie bardzo dobry, bo on zawsze będzie o połowę gorszy niż najlepszy koń w, w całej grze, tak? Także tutaj pod tym względem już mamy wyjaśnione, że on się nie nadawać będzie do, za bardzo do wyścigów, chyba że z tam z, z pogorszymi tam jakimiś tam y, tymi, y, tymi boskimi, które, którym się nie da po prostu pod, podwyższać umiejętności, albo y, po prostu się nie chce pod, podwyższać umiejętności, bo to jest strasznie drogie.
No i tak, no i ale co on daje nam? A mianowicie za, e, za wielokrotność e, dwustu punktów Hyperion zapewni Ci źrebaka z gatunku oraz maści, których jeszcze nie posiadasz. Jeśli posiadasz już e, maść dla wszystkich gatunków, nie otrzymasz źrebaka. To jest trochę nieuczciwe, bo to od razu dyskryminuje tych, którzy aktywnie grają, prawda? A lamerów, takich jak ja na przykład, który nie ma po prostu wszystkich koników, <laughs> no to, no to premiuje, prawda? No owszem, można sobie w ten sposób uzupełnić tutaj te wszystkie trofea, które mamy, prawda? I, i sobie tutaj na przykład o, o tego, tej rasy nie mam, może dostanę kiedyś, no tutaj mam Nowofundlandy, też, też nie robiłem, także o tutaj coś berberyjskiego nie robiłem, no tak widzicie, już się troszeczkę zapuściłem, Mawari nie mam, o widzicie, było pytanie ostatnio o Mawari, one są, prawda, można sobie kupić po prostu z, z rynku, także owszem, ich się nie da na samym początku, jak się otwiera, prawda, one nie są w głównych, ale już z rynku można je kupić, także spokojnie, bezproblemowo możemy sobie to załatwić. Dobra, co tutaj jeszcze nie mam? O, dobra, Stelle. Dlaczego jest, jak gramy w, na polskim portalu, nie ma polskich nazw? To ja nie rozumiem. <clears throat> No dobra, lecimy dalej. Piniaty, piniaty, piniaty. No i nowa promocja weszła, ta co już omawialiśmy. Ja już jestem też tutaj troszeczkę na piniatach. No, nie jestem daleko, bo to jest trzecia małpeczka, prawda? Tam jakby ktoś mógł mi tam kliknąć, to, to z chęcią przyjmę. Nie wiem, czy już mi ktoś kliknął, czy nie, ale chyba jedna osoba pomocy oczekuje na odpowiedź. No, no nikt mi jeszcze nie kliknął, a już dawno, dawno wszystkim już kliknąłem. O, widzicie, tutaj kogoś, ktoś ma roz, e, rozwaloną, więc przykro mi bardzo. Chyba że po prostu odświeżę i wtedy już będzie już kliknięte. No nie, nie, nikt mi nie kliknął. No trudno, no mało, mało osób. Dałem chyba piętnaście albo coś takiego, także fajnie by było, jakby ktoś jednak kliknął, nie? Ale no cóż, tak bywa. Ja w każdym razie staram się każdemu klikać. O, widzicie. Ciach i lecimy. To naprawdę dużo nie kosztuje czasu i można wszystkim, wszystkim po prostu odklika, odkliknąć. No oczywiście jak się jest na, w tym czasie na, na koncie, bo to się też tak nie da wszystkiego zrobić. Pamiętajcie, że najpierw robimy cele, a później dopiero klikamy tutaj te kliknięcia. Um, tych, tych buław raczej nie polecam w tym momencie. Drogo to wychodzi. Ja zresztą przyjąłem sobie taktykę taką defensywną, że tylko robi, zdobywam to, co jest za darmuszkę. A wiecie, że ja nie lubię wydawać zbyt wielu kuponów. Coś się da zrobić, to się da zrobić, nie da się, to się trudno nie da. Myślę, że tą główną nagrodę, którą jest tutaj ten właśnie E, boski, <laughs> boski falabella. No, a to jest chiński, także dosyć rzadki. Także rzad-, Chińczyki teraz spadną troszeczkę w cenach. Natomiast, natomiast no, co tutaj jeszcze mamy? Mamy jeszcze, jeszcze tutaj e, broszkę Katariny, niezbyt popularną, ale cenioną przez niektórych. No i aha, tutaj ten, ten nowy, nowy, e, nowy produkt się pojawia, to te, te zaplatanie kołeczków. No, konik fajniej wygląda. Dużo to nie poprawia w statach, ale, ale zawsze można to wrzucić. No, jak nie macie co robić, no to możecie zaplatać kółeczki, <laughs> że tak powiem. A, dobra, e, no to cóż, no to już chyba kończymy na dzisiaj. Zapraszam, e, zapraszam do, e, do oglądania, do lajkowania i no i do subowania. Fajnie by było, jakbyście też udostępniali po prostu ten, ten filmik, jeżeli możecie oczywiście na swoich wallach, na Facebooku albo, albo też w innych mediach społecznościowych. Bardzo by mi to pomogło. No, taką, taką po prostu, taki, taki, taka pomoc jest zawsze, zawsze ceniona. Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do następnego razu.